Zima dobiega końca. Wobec światowej pandemii trudno nawet cieszyć się nadchodzącą wiosną. Dla oddechu kilka wspomnień białego szaleństwa na czterech kółkach w Laponii, na liczniku 200 km na godzinę.
The high sensation is when you are coming in the corner, you brake, you turn, understeer, and when you are back on the acceleration, you try to find traction.
Niepowtarzalnym, najwspanialszym uczuciem jest hamowanie na zakręcie, wpadasz w poślizg, a następnie czujesz ponownie przyspieszenie. Posłuchaj. Słyszysz to?
And can you hear it?
To wspaniałe uczucie móc prowadzić taką furę.
Yeah, it's a very nice sensation when you are driving the Ferrari.
Sezon trwa od stycznia do połowy marca. Wyścigi na zamarzniętej tafli jeziora to nie tylko najdroższa rozrywka na północy Szwecji. Wschód słońca w Arjeplog, minus 19 stopni Celsjusza. Odgłos trzaskającego mrozu miesza się z warkotem silnika. Jest tu zimowe laboratorium producentów samochodów. Miasteczko leży w pobliżu koła podbiegunowego północnego. Każdej zimy przybywają tu inżynierowie i kierowcy z całego świata. Lapońska kraina lodu oferuje idealne warunki do testowania samochodów w ekstremalnie niskich temperaturach. Teraz swoich sił spróbować mogą też fani motoryzacji i ekstremalnej jazdy z całego świata. Czeka na nich aż 30 eleganckich samochodów.
Would it be possible to be able to propose that type of activity for private public?
Chciałem, by fascynacja wyścigami na lodzie dostępna była nie tylko dla profesjonalistów, ale także dla szerokiej publiczności.
I mean, not professional drivers.
Na jeziorze odwzorowano najsłynniejsze tory wyścigowe świata. Kierowca rajdowy Cyril Raymond jest jednym z instruktorów. Kiedy jego uczniowie siadają za kółkiem, liczy się tylko jedno – przypływ adrenaliny. Emisja dwutlenku węgla daje się we znaki, dlatego też co roku firma organizująca wyścigi sadzi 3000 drzew w ramach ochrony klimatu.
Each of these three will
A ponieważ każdy z tych 3000 drzew w swoim cyklu życia pochłania 80 kg CO2, gwarantujemy, że 240 ton dwutlenku węgla jest usuwane z powietrza.
absorb, sorry, 80 kilos of CO2 in its complete life. So it means that 3,000 trees mean that we are going to absorb 240 tons of CO2.
I już czas na następną rundę. Gaz do dechy, nie można się ociągać. Zimowe dni w Laponii są bardzo krótkie.